Siemka, z tej strony Bilosq. Witajcie w informacjach Bilosqa, znowu w formie audiologu. Chciałbym wam życzyć wesołych świąt. No, tylko <laughs> praktycznie nagrywam po to tego audiologa, żeby wam tego życzyć, żeby ten rok 2012 przyniósł wam to, co najlepsze, to, co naj, naj, naj. Nie jestem dobry w składaniu życzeń, więc powiem wam tylko to. No i tam cieszcie się i w ogóle. I jeszcze chciałem sobie porozmawiać tam, nie wiem, powiedzcie u was, jak minęła Wigilia, bo u mnie fajnie minęła. W ogóle siadłem, zjadłem, siadłem na kompa i to wszystko. Chociaż przed Wigilią miałem od zarypania roboty, więc nic nie mogłem nagrać w ogóle, ani nic, ale szykuję się do nagrania Lola dokładnie gdzieś za 30 minut powinienem zagrać Lola i drugi odcinek z Lola powinien zostać wrzucony, ale najpierw będzie to audiolog. Więc no to na tyle w sprawie świąt, życzeń. Jeszcze raz dzięki. W ogóle teraz mam 54 widzów. Fajnie. <clears throat> Cieszę się tym. No i jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego w tym nowym roku, żebyście się za dużo nie napili co do starszych widzów na Sylwestra. Ja też spróbuję. I to wszystko. Idę jeszcze zaraz pograć sobie na iPhone'ie. Nie, nie dostałem iPhone'a, po prostu tato ma służbowego i sobie gram teraz. Pościągałem sobie gry i sobie gram. Nawet w Minecrafta Little. Jest Minecraft Little, w którego sobie gram. Może coś nagram z tego Minecrafta Little, jeśli jakoś zrobię go, żeby nagrać. A tak jeszcze chciałem polecić w ogóle kanał, który tak samo zajmuje się Minecraftem. Jest to Minecraft Multi. To jest Sokół Gaming. Możecie go znać właśnie z tego zaproszenia na serwera. W ogóle teraz serwer się zmienił, możecie wchodzić na ten serwer śmiało. Teraz wygląda w sumie fajniej, bo została zmieniona mapka. No i fajnie wygląda naprawdę. Więc wchodźcie na Sokół Gaming, jest na ten kanał. Polecam wam bardzo ten kanał. Jest śmiesznie, tam prowadzi. W pierwszym odcinku tam prowadził, nie wiem czy tam dalej, bo oglądałem tylko pierwszy odcinek i jest fajny. I prowadził tam Sokół, Chicken i Szymonku. Oni właśnie grałem na serwerze, więc zapraszam was na ten serwer oraz kanał. Będziecie mieli ten kanał, serwer w ogóle na ekranie i w ogóle. Dobra, to wszystko.
W tym audiologu jeszcze raz wszystkiego najlepszego zdrowia, szczęścia, pomyślności w tym nowym roku 2012. I jeszcze w końcówce tego jeszcze chcę wam powiedzieć, że zabiorę kamerę, bo w środę podejrzewam, że będę już jechał właśnie tam, co mówiłem, że będę jechał tam do tego, najpierw do Złotoryi i tam w ogóle o tym, dobra, nieważne. I coś nagram tam, pokażę wam, co tam się w ogóle działo, dzieje i w ogóle. Więc dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i w ogóle. Cześć i do widzenia.